Cześć ludzie! Dzisiaj wam pokażę, jak zdobyć darmowe Robuxy w niecałe... nie wiem, ale zdobędziecie darmowe Robuxy. Więc jeżeli chcecie zdobyć je, to obejrzcie do końca ten filmik. Bo jak nie... Okej, więc po pierwsze weźcie normalnego baseplate'a jako mapę w Roblox Studio. Okej, jeżeli wam się załadowało, to weźcie model darmowy, który podałem w linku w opisie. Jeżeli już władowaliście model podany w opisie, wejdźcie do gry. Jak widać, mamy tu przycisk Free Bobux. I tutaj trzeba wpisać nazwę i hasło, ale nie! Nie nabierajcie się. Trzeba tutaj wpisać specyficzne kody. Tutaj trzeba wpisać Free Robux dwa jeden trzy siedem, a tu Free Bobux. Jeżeli klikniecie gotowe, to tu się takie coś wyświetli. I tutaj mamy nubka, którego trzeba zabić. Proste. Tą bombą. Może jednak nie takie proste, ale... O. Jak widać, nubek wybuchł. E. I tak, tak, cwaniaki. Wiem, o czym myślicie. Jak już to zrobiliście i widzicie na swoim koncie dziewięćdziesiąt dziewięć kwadryliona robuxów, to możecie już wydawać tym. Ale nie! To jest pułapka! Nie wolno. Trzeba jeszcze coś zrobić. Musicie joinąć do mojej gry Qbix podłoga jeden dwa trzy cztery pięć Place i musicie wpisać do czatu Maksiu loves banany jeden dwa trzy.
Jeżeli to wpisaliście na czacie, powinno wam się pojawić stworzenie w pokoju o nazwie Maksiu. Jeżeli chcecie dalej te darmowe robuxy, musicie mu dać wszystkie swoje banany, jakie macie w domu. A jeżeli już mu daliście te banany, to powinien wam oddać link na kartce, który będzie wyglądał tak. A oto, co się w nim znajduje.